Dzień dobry, nazywam się Monika Przeciszowska i od szesnastu lat zajmuję się koronką klockową. Wykonuję różne wzory, wykonuję różne przedmioty, biżuterię, serwetki, obrazy. A dzisiaj chciałam trochę opowiedzieć o klockach, czyli przedmiotach, które są potrzebne do wykonania tej koronki. Na takie klocki nawijamy nici i przekładając tymi klockami uzyskujemy ścieg koronki. Chciałam zaprezentować Wam różne rodzaje klocków, jakie są używane przy wyrobie tej koronki. Oczywiście nie są to wszystkie rodzaje możliwe, natomiast taka moja mała mini kolekcja. To są klocki słowackie, na których najbardziej lubię robić, są dla mnie najwygodniejsze. Tu jest rączka, a na tą szpuleczkę nawijamy nici. Te klocki nadają się do średnich i ciut grubszych nici. Tu są klocki również robione na Słowacji. Te nadają się do bardzo cienkich nici. Do bardzo cienkich nici również możemy używać klocków tych na przykład. Te akurat wykonane są z hebanu. Klocki wykonane, te klocki wykonuje się z przeróżnych materiałów. Najlepsze jest trwałe, sztywne drewno, ale niekoniecznie. Te hebanowe klocki są troszkę w innym kształcie, ponieważ one służą do pracy na wałku, a właściwie na podstawce, w których używa się w krajach anglosaskich. I te klocki przekłada się troszkę inaczej na tej poduszce. Jak widać, mamy różne rodzaje tych klocków, różne wielkości, wykonane są z różnych materiałów. W zależności od y, kraju też możemy jakoś je pogrupować w miarę możliwości. Oczywiście każdy wykonuje tą koronkę takimi klockami, jakie po prostu jest mu najwygodniej. I myślę, że to może na dzisiaj wystarczy o klockach.